Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina Dwójki. Już niestety wiem, że wódka za bardzo mi z trollem chyba nie pomoże już w tej chwili. Będzie trzeba go trochę pobić. Gdzie wybiegniecie? Natomiast tak sobie pomyślałam, że może porobimy jednak troszkę pokera. Rozegrałabym ten jeden mecz, czy tam dwa, ile mi zostało do końca zadania. I byśmy poszli spać. Tak, spać. Jezu, miałam reset mózgu, <laughs> przepraszam. Byśmy poszli spać i wybrali się na podziemny krąg.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Tak myślę.
Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki?
Kaszę? No czemu kaszę?
Dobra.
Przecież to człowiek jak i my. Poci się.
Co ja tam mam w inwentarzu? Dobra, na razie nie muszę się opróżniać, wypróżniać. Pójdziemy do
I co tam u was słychać, moja droga?
tego krasnoluda. To chyba krasnolud miał być. Zagramy z nim w kości. Ja miałam robić to poza nagraniami, ale niedługo skończymy to zadanie, to pomyślałam,
Wiedźmin.
Pozwolisz, że rzucę okiem na twoje książki.
A proszę bardzo, nie śpiesz się.
że zrobię to po prostu w trakcie nagrania. Zagrajmy w kości.
Chciałbym zagrać w kości.
To gramy?
Jap. Nie będę ryzykować utratą dużych pieniędzy. O matko. Bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie, gro. Świetnie. Buuu.
Wygrałem!
Chcę się odegrać.
No oczywiście, że chcę się odegrać.
Jeszcze nie jest za późno na skruchę.
Pozwolisz, że rzucę okiem na twoje książki.
A proszę bardzo, nie śpiesz się.
Prawdę powiedziawszy, że zaczynałam nagrywać ten odcinek i rozegrałam tę partię, ale gra mi wykrzaczyła.
Chciałbym zagrać w kości.
I straciłam cały materiał.
To gramy?
Tak. Nieładnie rzuciłam. A, znowu jedna para przeciwko trójce. Spróbujemy szczęścia, co? Niedobrze. Dwie pary. Dupa. A takie mocne.
Wygrałem!
Chcę się odegrać. Pozwolisz, że rzucę okiem na twoje książki.
A proszę bardzo, nie śpiesz się.
Chciałbym zagrać w kości.
To gramy?
Mhm. Gdybym jak derp nie odznaczyła tego, to może by coś poszło. Dobrze. O. To był rzut. Rzut, który mi dał jedną bardzo mocną parę. A, nie sprawdziłam, co on ma. I czy w ogóle mam szansę. A. Jakim cudem i tak... Aha. No tak.
Wygrałem!
Chcę się odegrać.
Na cholerę ci tyle żelastwa.
Zapiszę grę. Jeszcze raz.
Pozwolisz, że rzucę okiem na twoje książki.
A proszę bardzo, nie śpiesz się.
Chciałbym zagrać w kości.
To gramy?
Ostatni raz z nagrywaniem, potem zostawiam to rzeczywiście w cholerę. O nie. Kość, której nie ma, tak? Świetnie. O, brawo. Brawo, Lena. Remis. O.
A czy ja nie odzyskam tych kości? Odzyskałam, dobra. Co ty tam masz? Wypary. Ech. To co ty tam miałeś takiego? Aha. Chyba nie mam dzisiaj szczęścia.
Wygrałem.
Chcę się odegrać.
Dobra, może jeszcze chwilę z tobą pogadamy, co?
Pozwolisz, że rzucę okiem na twoje książki.
A proszę bardzo, nie śpiesz się.
Książki we flotsam?
Książki we flotsam? To chyba nie jest dochodowy interes, co?
He, przewija się tędy wielu cudzoziemców. Czasami kupują księgi, czasami coś sprzedają. Pani Sheila de Tancarville, żeby daleko nie szukać, zrobiła wczoraj zakupy na kwotę równą moim rocznym obrotom.
Kupiła coś ciekawego?
Haha.
De Vermis Mysteriis, traktaty egzeterskie, kompletne wydanie oraz pewien bardzo drogi tytuł, który pominę milczeniem. Nadmienię, bo hojność trzeba chwalić, że złożyła przy tym datek na wspólnotę, konkretnie na fundusz wdów i sierot.
Okej. Wspólnota nie ludzi?
I ludzie we flotsam są zorganizowani?
Nie są. W miarę możliwości pomagamy sobie. Moją rolą jest głównie zbieranie podatków i przekazywanie rozporządzeń komendanta.
Idealny cel dla Iorwetha.
Hehe, nie mylisz się. Byłem przez niego wielokrotnie ostrzegany. Wielokrotnie też tłumaczyłem potrzebę istnienia mojej funkcji. Jedno i drugie na próżno. Jakoś nie potrafimy się nawzajem przekonać. Cóż, on jest od miecza, ja od pióra. Stąd pewnie różnica zdań. Widzisz, kiedyś nie było tak ciężko. Wszystko popsuło się, gdy zniknęło kilka elfich dziewczyn. Przestaliśmy ufać ludziom i wiewiórkom. Oni przestali ufać nam.
Znalazły się te dziewczyny?
Nie, sądzę, że zabiły je nekery. Pamiętam Modil o białych dłoniach. Ona i jej chłopak tworzyli piękną parę.
Ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Dobrze, że... Znaczy, no, nie gadałam z nim wcześniej.
Bywaj!
Ostrożnie z tymi mieczami.
Ha. Bardzo nas pougrywał. No nie, jest źle. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, ja czekam do
I co tam u was słychać, moja droga?
północy. I zrobimy sobie
W dzień wołania dzieciaków.
podziemny krąg. Tak, tak.
I jak znajdujesz życie na wsi?
Co? Śpimy w bramie? Śpimy w bramie. Do 22?
Prędzej z nieba spadną sardele niż Loreto złapie.
Bo z tego co pamiętam, to ten koleś miał wystawać przed karczmą po między 21 a 2 w nocy, tak?
Suszy mnie psia krew.
Stawianie na moich chłopaków żaden kurwa ból.
Może kto kopsnie Orena?
Już oni się odwdzięczą, jakem Sigi król.
Słyszę cię, ale cię nie widzę.
Kogóż to ja widzę? Widywałem cię w Wyzimie.
A ona wtedy mówi, kocham cię i w ogóle, ale nie możemy być razem, nie?
No.
Wiedźmin Geralt, zwany Białym Wilkiem.
Łatwo mnie pomylić z miejscowymi, to fakt.
Talar uprzedzał, że będziesz złośliwy.
O, cześć.
Talar cię przysyła?
A no, załatwiam tu interesy, więc dotąd prosił, aż wyprosił. Mam wiadomość i przesyłkę.
O, fajnie. A wiadomość.
Mówiłeś, że masz wiadomość od Talara.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
<laughs> No tak, cały talar. A przesyłka?
Dawaj tę przesyłkę.
A proszę, kamień z serca. Nie byłbym dobrym agentem. Tyle nerwów i język jak kloaka. Powodzenia, ja wracam do moich spraw.
Pozdrów Talara.
Bywaj.
Pozdrowie.
Fajnie. Zapiszemy stan gry. A Jezu, to był tutejszy kot czy mój kot?
Witam.
Czego idziesz tyłem? Chyba ci trochę zniosło.
Spodziewałem się tego. Kogóż to ja widzę? Widywałem cię w Wyzimie.
I niby gdzie jest ten Ziggy Król?
Walą się chłopaki po mordach dla draki, postawić Orena żadna w końcu cena.
A!
Kogo to widzą oczy Zigiego króla?
Cześć.
Przemyślałeś moją propozycję?
Jestem gotowy.
Chodźmy.
Wytłumaczę ci wszystko po drodze.
Mów.
Ciekawa sprawa.
Super.
Wiesz, z czego słynie Flotsam?
Z niczego.
I tu się mylisz.
<laughs>
W Dolinie Pontaru są tylko dwa miasta, które warto odwiedzić. Bondar, słynący z najładniejszych dziwek na północy, i Flotsam, gdzie są organizowane najlepsze walki.
Kto je organizuje?
Oficjalnie nikt. Ale jak kto się dobrze zakręci, to i nie jedno zobaczy.
Czasem zarobi, a czasem straci. Ja wystawiam własnych zawodników. Upatrzyłem ciebie i nie pożałujesz.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i...
A teraz chodźmy tam, gdzie chłopiec...
Stać!
Nie poznajesz Zigiego Króla?
O, ciekawe.
Ciebie tak, ale ten drugi wygląda na niebezpiecznego.
Zigi Król innych nie zatrudnia.
Ta, ostatnio żeś przyprowadził parobka, co go po kwadransie połamanego wynieśli.
Teraz będzie inaczej. Zobaczysz, sam komendant postawi na niego majątek.
Dobra, ale jak mam go przepuścić, to musi zostawić żelastwo.
Znowu.
Całe.
No dobra.
Niech będzie.
Już jesteś bogaty.
Broń będzie czekała w skrzyni przed bramą.
Mhm, muszę o tym pamiętać tym razem, moi drodzy. Bo inaczej może być nieciekawie. Zapiszemy grę. No i?
Loredo.
We własnej osobie.
Pozwala na walki?
Czy pozwala? On je organizuje. Tutaj stawia się wielkie sumy. Ostatnio trochę mi nie szło, ale dzięki tobie ludzie sobie przypomną, kto to jest Zigi Król. Tylko mnie nie zawiedź.
No dobra.
Okej, ciekawe. Nie tego się spodziewałam, prawdę mówiąc. No i co? Idziesz, nie idziesz? No idź. O. Nic nie widzę. Nie wiem jak wy, ale ja nic nie widzę. Ogród. Tu, gdzie nie udało mi się dostać. Pozbieramy rzeczy. W końcu zwołał mnie Lena Zbieracz. Aha. O.
Co my tu mamy? Zioła. Zioła. Dużo ziół. Skrzynia z orenami. Dobra, ja zapiszę jeszcze raz grę, żeby nie zbierać tego znowu potem. Jedziemy za Zigim.
Nie daj mu się! Patrzcie, patrzcie! Ziggy Błazen wrócił!
I to w wielkim stylu. Przyprowadziłem zawodnika, o którym wkrótce będzie głośno.
Zabójca potworów? Jak go namówiłeś do tych bijatyk?
Ziggy Król ma swoje sposoby.
Ciekawie się zapowiada.
Za chwilę stworzymy historię mordobicia we Flotsam. Po wsiach będą krążyły pieśni o Ziggim i Geralcie. Ty tylko wygrywaj, a ja zajmę się resztą. Gotów?
Okej.
Gotowy.
Wspaniale! Jeszcze będziesz mnie nosił na rękach! Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie Suchy. Mówią tak na niego, bo leje, dopóki wszystkie soki nie wypłyną.
Może suchy się zmoczy.
<laughs>
Wryja go!
O, suchar, suchar, mój drogi Geralcie.
Dobij skurwysyna!
Te walki nie są trudne.
Nie daj mu się!
U, au. Au. Mam nadzieję tylko, że przeżył.
Pięknie żeś mu facjatę przerobił.
To kto następny?
Mitko raz ci pierdolne. Zwykle jeden jego cios wystarczy.
<laughs> Okej, walczmy.
Postaram się sprawdzić, jak wygląda drugi.
Powodzenia.
Wryja go!
Powinieneś poprawić tego kopniaka, Geralt.
Nie daj mu się! Dobij skurwysyna!
Tak samo wszystkich będziesz załatwiał? Aj.
Jesteś odkryciem mojego życia!
Widzę. Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Jako żywo! Ale przed nami jeszcze długa droga. Twoim następnym przeciwnikiem jest Sieciech zwany Kutasem.
Nikt go nie lubi?
Łachy ma z frędzlami. W zeszłym miesiącu odgryzł przeciwnikowi ucho.
Właśnie sobie coś skojarzyłam. Na pewno wiecie, o co chodzi. Geralt zastosował buła i łokieć. Niezawodna technika. <laughs> Chyba. Dobrze, dobrze, zaraz mnie posądzą o cytaty. To był cytat, to był cytat. To nie były moje słowa. Nie przywłaszczam ich sobie. Dobra, walczmy na pięści.
Dawać do tego kutasa.
W ryja go! Dobij skurwysyna!
Nie widzę tych frędzli coś.
W ryja go!
Nie wiem, nie za ciekawe pewnie jest to do oglądania, ale po prostu boję się, że pojawi się jakaś ciekawe rozwiązanie tej sytuacji
Nie daj mu się!
Jeszcze tylko jeden i jesteśmy sławni i bogaci.
i po prostu
Kto?
Zdenek. W bójkach to mniej niż we czterech się na niego nie porywają.
boję się, że wydarzy się jakiś zwrot akcji, coś, czegoś się dowiemy, tak? Przy okazji tego zadania i wolę to nagrywać.
Ja jestem sam.
Właśnie.
Wiedźminie! Pozwól do mnie. Piękna technika.
Dzięki.
Zbliża się ostatnia walka i wszyscy obstawiają pewniaka. Ciebie. Oprócz mnie.
Do czego zmierzasz, Loredo?
Zdenek ma wygrać. Ale tak naprawdę to my wygramy. Trzecia część puli jest twoja i to nie jest propozycja.
No nie, ja się w oszustwo nie bawię. Nie, nie. Dziękujemy, Loredo. Jesteś kutasem. Nie przez frędzle.
A, teraz rozumiem. Jesteś oszustem.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie. Masz przegrać.
Spieprzaj, dziadu.
<laughs> Taki chudzielec? Z brodą? O Jezu.
Dobij skurwysyna!
Ta jego broda mnie rozproszyła. Dobra technika, mój drogi.
Nie daj mu się!
Jak na razie to te minigry są całkiem przyjemne, no. Nie chcę gadać, żeby się nie rozproszyć, żeby nie było potem problemu.
W ryja go!
Płać.
Masz swoje pieniądze. Straże odprowadzą cię do bramy. Pożałujesz tego.
A nie mówiłem, że wygramy? Ma się tego nosa!
Po prostu daj mi te pieniądze.
Najpierw zabawa, w każdej karczmie darmowe kolejki, że o dziewuchach już nie wspomnę.
Wychędoż je w moim imieniu.
I dawaj kasę. Okej. 200 orenów. Ładnie. Ładnie, moi drodzy. Poproszę moje rzeczy. Aha, już wszystko jest wzięte, tylko muszę sobie powkładać. Jestem niepoprawna. Bardzo. Straszliwie. Musicie mi to wybaczyć. Potrzask. Szarpacz. Samo mi kartacz. Czytałam to? Zajrzymy do inwentarza. Studia nad krabopająkiem. Pająki są samotnymi myśliwymi, cierpliwie czekają na ofiarę, a gdy ta się pojawi, potrafią zabić ją jednym błyskawicznym ruchem. To samo tyczy się krabopająka, wielkiego stwora, który upodobał sobie nadrzeczne lasy, stając się ich niekwestionowanym królem. Władcą, który nie toleruje na swoim terytorium innych łowców, w tym wiedźminów. Okej. Dobrze wiedzieć. O, cóż by tu jeszcze porobić? Można się pokręcić chwilę po mieście w nocy, zobaczyć, czy nie wydarzy się coś ciekawego. Nie łaziłam w sumie tutaj po mieście w nocy. A może warto? Tak jak na przykład spotkałam kolesia od talara, tak? I dostałam... Nawet nie wiem, co ja dostałam w tym podarunku. Słuchajcie. Może jakiś mutagen. Na to wygląda. Nie zwróciłam zupełnie na to uwagi. Zamknięte stoisko. Jezu, zabierzcie te trupy.
Już mnie to wkurza.
Kogóż to ja widzę?
Cześć.
Widywałem cię w Wyzimie.
No. No.
Z tobą konwersacji poważnej nie przeprowadzę. Chyba. Na to wygląda. Dobrze, moi drodzy. Ja w takim razie będę na dzień dzisiejszy kończyć. Wiem, nie za długi ten odcinek w sumie. Ale już nie chcę się brać za tego trolla. To zajmie nam długo. Już niech będzie taki krótszy odcinek tym razem. W kolejnym odcinku weźmiemy się w takim razie za trolla. No, to by było na tyle. Co wy tu jeszcze robicie? Jeszcze raz dzięki. Trzymajcie się.